Nie miał odwrotu. Wiedział, że jeśli się zatrzyma, on go dopadnie. Czuł, jak cała jego energia wypływa z niego. Nie chciał ulegnąć. Wiedział, że nie ma szans, stając z nim oko w oko. Uległ. Teraz już wyrok został podpisany. Jego ucieczka nie miała sensu. On już był trupem. Stało się. Ujrzał kres.
Tato! Nie chcę! Nie chcę tego słuchać! Chcę bajkę o królewnie!
Nie przerywaj, córeczko.
Proszę, przestań! Proszę! Ja chcę do mamy!
Stul pysk. Nigdy więcej nie mów nic na temat matki. Zrozumiano? Nie chcę o niej nigdy więcej słyszeć. A teraz śpij do kurwy nędzy.
Przepraszam, tato.
Zawołaliśmy tą kobietę, o którą pan prosił.
Niech wejdzie. Hehehe. <laughs> Kogo ja widzę? Natasz. Jak ci się podobała ostatnia noc? Mowę ci odjęło? Nie pamiętam, żebym ładował ci do twarzy.
Zapłacisz mi za to.
<laughs> Nie, nie zapłacę. Nie płacę za wasze kurewskie usługi.
Ty każdą kobietę uważasz za prostytutkę.
Hehe. <laughs> A jest inaczej? No dalej, podejdź. Zabawimy się.
No i co tak stoisz? Nie mam za dużo czasu.
Ruchy.
Co dziś mamy?
Sobota?
Kurwa, to może być moja ostatnia sobota.
O czym ty mówisz?
Dziś ja walczę. Jeśli mi się nie uda... Nawet nie chcę o tym myśleć.
Stary, nie przejmuj się. Jak na razie prawie nikt nie poległ.
Prawie.
Oh, piękny dziś mamy dzień. Nieprawdaż?
W sumie to nie za bardzo.
Kwestionujesz moje zdanie? Śmieciu?
Nie.
Idź lepiej zamknij tę kurwę z innymi. Jest dosyć drapieżna. Hmm. Czy aby dziś ten koleś nie walczy w turnieju?
Mówi pan o Adriku?
Tak. Właśnie o nim.
Walczy. Dziś. Jego tura.
Hehe. Niezbyt dobrze trafił. Akurat dziś wyjątkowo mamy cholernie dużo gladiatorów.
Nie szkoda panu ludzi?
No ależ oczywiście, że szkoda. Jednakże trochę rozrywki chyba potrzeba, prawda?
Są innego rodzaju zabawy. Nie musimy przez to tracić ludzi.
To wy przysięgaliście bronić miasta i wykonywać moich rozkazów. Nie ja.
Coraz mniej zaczyna mi to wyglądać na bronienie miasta.
Mam rozumieć, że coś ci nie odpowiada w moim dowodzeniu.
Tak. Nie chcę, aby...
W takim razie dziś ty walczysz.
Ale... Panie bur burmistrzu!
Przykro mi.
Proszę, nie zostawiaj nas. Boję się. Proszę. Pomyśl o naszej córeczce.
Kochanie, nic wam nie grozi. Nasi ludzie was ochronią. Nie bój się. Jestem ludziom potrzebny.
Wróć szybko, błagam. To, co się dzieje, to... To wszystko jest takie straszne.
Wrócę, gdy tylko będę mógł. Przyrzekam.
Co mamy robić, panie burmistrzu?
Odsunąć się od burmistrza, już!
Nie panikujcie. Wiemy, że ta choroba, to co ona robi, jest to chore. Staramy się znaleźć na to lekarstwo. Rozumiecie?
To trwa zbyt długo. Coraz więcej jest zakażonych. Powinniśmy to zlikwidować.
To nie jest takie proste.
Nie pozwolę zabić mojej żony! Jest chora, ale ją wyleczą! Rozumiesz to, kurwy nędzy?
Spokój, kurwa!
Marnuję czas.
Ewakuować się! Ewakuować!
Gdzie jest cała ochrona do kurwy nędzy? Co to ma znaczyć?
Nie mam pojęcia. Ja właśnie dopiero teraz...
Ja pierdolę. Co za pierdolna ochrona. Awelin! Awelin! Gdzie jesteś? Nie. Nie. Dlaczego? Mm, zapierdolę cię, skurwysynu. Gin, kurwa! No gin! Ja pierdolę! Co jest do cholery? Dlaczego ty nie giniesz, skurwielu?
Niech pan się odsunie.
Zabił moją żonę. Zabił Awę.
Nie wiem, co powiedzieć. Panie burmistrzu.
Po prostu stul pysk. Zapierdolić wszystkich. Wszystkich chorych zapierdolić.
Ale ci chorzy to nasza rodzina, nasi bliscy. Nie możemy ich zabić.
On oszalał!
Przykro mi, stary.
Ufam, że dasz sobie radę. A więc zabawę czas zacząć.
Na pewno damy radę ich opanować? Jest ich co najmniej trzy razy więcej niż ostatnio, a już wtedy mieliśmy z tym problem.
Będzie tego łapać.
Jest ich za dużo, nie damy rady.
Tak, ich nie pokonamy.
Róbcie co chcecie, mam wyjebane. Idę spać.
Zostawi nas pan teraz? Uciekać! Uciekać! Nie dacie sobie z nimi rady!
Jak się ich pozbyć? Nie damy rady!
Wycofać się! Już, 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 już!
Musimy przejąć kanał.